Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy, rozpoczynam kolejny odcinek z Wilczego Szańca. Zapiszę sobie, sobie grę teraz w tym miejscu. I no, rozpoczynamy kolejną misję. Weźmiemy sobie przy okazji nowy sok. I możemy ruszać dalej. No co tutaj widzę, jest wrogi czołg. Dobra, to tam drugi jest to wrogi czołg jest. Dobra, rozwalamy czołg. Dobra, się nimi trzeba zająć. Jedziemy dalej. I co trzy mi zostało do końca dzisiaj chcę, a to dzisiaj ogólnie kończymy grę. Dzisiaj kończymy Wilczego Szańca. Ja będę te odcinki będę przesyłać. Kurde, to ma celność. A to ma celność. No, to widzę normalnie Niemiec, normalny Niemiec jest wreszcie. No dobra, już stwierdziłem, że tego psa do czołgiem. No jedziemy dalej. No to widzę, lokacje się znowu powtarzają, no ale czego innego by się można było spodziewać po Wilczym Szańcu. Bo na pewno nie tego, że to jakieś będą inne lokacje. Tylko się lokacje jak zwykle, jak zwykle powtarzają, no ale dobra. Już stwierdziłem, że do końca gry będziemy jednak broni używać, bo ci Marines są tak irytujące, że wolę faktycznie się z nimi aż tak nie męczyć. No jedziemy dalej. Zobaczymy, co jest tam wykombinował Marines, bo już teraz właściwie głównie z Ameryką walczymy, a nie z Niemcami. Są Amerykanie w tym momencie już. No widzę, że mają dosyć potężną artylerię. Zaraz wejdź po mnie, zaraz wejdź po mnie. Dobra, musimy niestety opuścić czołg. Bo mi ten czołg rozwalili. No i teraz proszę bardzo, potężna artyleria, już też się teraz nie będę pieprzyć. Ja już skończyłam z kopniakiem, już teraz będę też broni konkretnych używać. Jak wy używać konkretnych broni, to ja też. No dlatego jest teraz taka trochę lipa, za bardzo nie mam środka transportu. Niestety. Ale dobra, przynajmniej sobie życie uzupełniłam. Zmienimy broń.
A, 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 co, obrywa ci się? Umieraj, ty też umieraj! Nie ma takiego zaskakiwania mnie. A tego Niemca to wstąpiło? On się tak kręcił w kółko. Z niewiadomych przyczyn, no ale dobra. No ja go akurat normalnie kopniaki powala akurat. Bo ja takiego Niemca zabiję w tej misji. Bo do tej pory to zabijałem samych Amerykanów. Dobra, ruszamy dalej przez ten wielki tunel niestety. Ruszamy dalej, bo niestety nie mam czołgu. Bo mi go rozwalili. Jak już mówiłem, kończymy dzisiaj grę. Nagramy sobie pozostałe dwa odcinki z Wilczego Szańca. Po tym odcinku i kończymy grę. Bo już tylko trzy zostało do końca. Teraz się pozwolę popisać moimi umiejętnościami snajperskimi. Headshot. Dobra, zabiłam go. Ale ten... Ale nie, dobra, tego z kopniakiem. Akurat tych będę normalnie dalej kopniakiem bić, ale tych Marines będę zabijać z broni. Nas. W główkę i się nie odzywa już. Okej, w sumie niepotrzebnie tutaj... Nie, nie, niekoniecznie tutaj chciałem zapisać, no ale dobra. Co to jest? A, miotacz ognia. Pod którym mam miotacz ognia? Aha, pod tym. Ale miotaczem to ja raczej nic nie zrobię konkretnego. Miotacz to jest do dupy w tej grze. No dobrze, idziemy dalej. O, wręcz jakiś Niemiec, a nie Marines. Jest tam już widzę jakiś Marines. Chodzi sobie. Maseruje. To jest sok. Może będziemy mogli go przejąć. Dobra, na Marines to już mam standardową sztuczkę. A jest tam jest, to jest snajper. Zabity. Zabity bardzo ładnie. A snajpera akurat już zabije. Z kopniaka. Tylko tak Marines będę zabijać z broni. I sobie cały też przejmiemy przy okazji. A co widziałem, nawet gdy kuca to nie jest w stanie mnie trafić. Standard. Dobra, siadamy do czołgu i jedziemy.
Jedziemy tędy. Ja to sobie zapiszę grę. I możemy ruszać. Umieraj! Kurde, Becki, nie! Tylko nie Becki! Zapis gry. Jedziemy dalej. O, wow, wreszcie kogoś trafiłem tym czołgiem. Ale tutaj mam ewidentny problem, żeby tego trafić. To jest chyba wrogi czołg, co? Tak mi się wydaje, że to może być chyba wrogi czołg niestety. Albo i nie. Nie, to nie jest wrogi czołg. Ja sobie ten czołg przejmę. Przejmiemy sobie ten czołg. No, witam panów. Spadaj z tym granatem. To jest chyba wrogi czołg, co? Dobra, ten jest wrogi. To jego rozwalimy. Okej, nie, ten, ten, ten też jest wrogi. To jest też wrogi czołg. Kurde. E, to jest akurat moja wina, spieprzyłam sprawę. Dobra, jedziemy jeszcze raz. No, co będzie teraz go nie trafię. Dobra, robimy rozróbę. Te dwa czołgi trzeba rozwalić. Dobra, rozwalone. Niemiec zabity. Kto tam to jeszcze został? Dobra, to jest chyba wszyscy. A nie, tu ktoś jeszcze strzela chyba. Gdzie to jesteś? Dobra, musimy iść do tego domku. No idziemy.
Klaus, you've made it! You've got the book! Please wait just one moment.
Jest znowu ona.
I'll decipher the message. It shouldn't take long.
Done. According to the note, Führer is well aware that the war is lost, and he wants to avoid responsibility for the crimes he has committed.
Oczywiście.
His chief of security is supposed to fabricate evidence of Hitler's suicide, and he, together with his closest officers, is planning to take an airship and escape to Argentina. The airship takes off tomorrow at noon from a small field airport. Klaus, please, don't let that criminal run away. Do it for your friends who lost their lives, for millions of innocent victims. He can't just run away like that.
A dobra, rozumiem. Dalej się nie daje zabić. Ten voice acting swoją drogą to też e, dobrego wrażenia nie robi. Nawet e, angielski dubbing jest słaby. No ale cóż, przynajmniej tutaj jedna osoba nie podkłada głosu, ale z drugiej strony polski dubbing jest bardziej zabawny, tak szczerze mówiąc. Tak, tak, tak szczerze mówiąc, jestem zdania, że polski dubbing jest bardziej zabawny w Wilczym Szańcu. Co z tego jednego lektora, no ale dobra. Ruszamy czołgiem. No i końcem to misję już swoją drogą. Za chwilę będzie koniec misji. A, ty! Ty tutaj strzelałeś. No to już sobie nie postrzelasz. No i to niestety muszę zostawić. Ruszamy. Dobra, koniec misji, zostały jeszcze dwie misje do końca, więc e, powiem tak. Ja sobie tutaj grę zapiszę i będziemy kontynuować w kolejnym odcinku. To będzie na tyle. Bywajcie.